Słuchajcie, o tym po prostu nie da się zapomnieć. Dosłownie po prostu trzęsie. Cała Polska żyje Jelenią Górą. Dwie dziewczynki, jeden nóż, jedna nie żyje, druga ma zniszczone życie. I co widzę? Co widzę w telewizji, w internecie, w tych cholernych oświadczeniach kuratoriów, lisów, M S W I A? Widzę wielkie kurwa zdziwienie. Po prostu. Jak to się mogło stać? Gdzie były sygnały? To niewyobrażalna tragedia dla rodziny, dlatego... Gówno prawda. To jest wyobrażalna tragedia. To jest tragedia, na którą ten system pracował latami. Dzisiaj czytam te newsy. Do szkoły wysłano sztab kryzysowy, szesnastu psychologów, szesnastu kurwa specjalistów. <laughs> Jedzie teraz do Jeleniej Góry, wiecie po co? Oni tam jadą, jadą gasić pożar w budynku, który już dawno spłonął. I ja mam teraz jedno zasadnicze pytanie do tych ludzi, do organów prowadzących dalej. Gdzie wy byliście wcześniej? Bo dochodzą mnie słuchy, niech mnie ktoś poprawi, jeśli się mylę, chociaż wątpię, że w tej szkole, gdzie doszło do tragedii, na co dzień nie było nawet jednego psychologa z prawdziwego zdarzenia. Nie mówię o pedagogu, nie mówię o kimś po kursie online czy po podyplomówce robionej w weekend. Mówię o psychologu z magistrem, który wie, jak pracować z agresją. Słyszę, że tam była pustynia. Jeśli to prawda, to te dziewczynki nie miały szans. System oszczędzał na etacie, a teraz wyda majątek na pogrzeby, sztaby kryzysowe, no hipokryzja po prostu level hard. I wiecie, słucham tych mądrych głów w studiach telewizyjnych i tak dalej, pytają, jaki był motyw sprawcy, jaki jest profil psychologiczny sprawczyni ludzie. <laughs> Kurwa, litości. Nie, no po prostu nie mogę. O czym wy w ogóle gadacie? Wy chcecie przykładać miarę dorosłego bandyty do dwunastoletniego dziecka? Wy myślicie, że dwunastolatka to jest, nie wiem, Hannibal Lecter, który planuje zbrodnie na zimno, kalkuluje zyski i straty i posługuje się specjalistycznymi narzędziami technik wpływu społecznego? Co, co to w ogóle wy chcecie? Ja nie wiem, pozwólcie, że zrobię wam szybki wykład z neurobiologii. Taki bez akademickiego bełkotu może wam do łba wtedy wejdzie. Mózg dwunastolatka to nie jest pieprzony, to, inaczej, to jest pieprzony plac budowy. Płaty czołowe, ta część mózgu, która odpowiada za to, że jak się wkurwisz na szefa, to nie rzucasz w niego krzesłem, tylko zaciskasz zęby. U dziecka nie działają, nie działają jeszcze tak jak u nas. One się dopiero tworzą, bo dziecko jest w procesie dojrzewania. Wiecie, że coś takiego istnieje? No, no, tak nawet istnieje. Dziecko w tym wieku to jest czysta emocja, to jest impuls. I w mojej książce w Kapibarze pisałem o tym, że emocje są jak supermoce, ale supermoc niekontrolowana staje się bronią masowego rażenia. Złość to jest ogień. Jak nikt nie nauczy dziecka obsługiwać tego ognia, tylko każe mu być grzecznym, no to ono spali cały las. I w Jeleniej Górze właśnie ten las spłonął. Właśnie spłonął ten las.
Tam nie było zimnego motywu, tam była prawdopodobnie potężna, nieuregulowana wściekłość, lęk i poczucie bezradności, bo dorośli zawiedli. I ta mieszanka wybuchła jak granat. Dziecko nie ma historii kryminalnej, więc nie możemy mu stworzyć profilu psychologicznego. Dziecko ma tylko historię bycia ignorowanym przez dorosłych. Szukacie winnego? Nie szukajcie go w spaczonej psychice dwunastoletniego człowieka. Szukajcie go w świecie, który zostawił dziecko same z nożem w ręku i chaosem w głowie. A jak wam się nudzi, to idźcie pozbierać na P K S snusy porzucane przez dziesięcioletnie dzieci. To może będziecie wtedy bardziej sprawczy. Wiecie, piszę teraz nową książkę. Nóż w plecy polskiej edukacji. To jest do systemu wszystko, co mówię. I wiecie co? Tytuł pasuje idealnie do tego, co się stało, bo system wbija ten nóż dzieciom codziennie. Pracuję w tym, widzę to. Wiecie, jak wygląda interwencja w polskiej szkole? To jest kultura dupochronu. Ważne, żeby papier się zgadzał. W samej Jeleniej Górze znam przypadki szkoły, które mają nawet pedagogzkę, panią specjalistkę, która rozwiązuje konflikty na zasadzie dzieci, podajcie sobie rękę na zgodę i po sprawie. I cyk, nic się nie stało, ona mówi. I ona myśli, że załatwiła temat. Procedura odfajkowana i pewnie ta sama pani będzie teraz prowadzić te wielkie lekcje wychowawcze, bo teraz wszyscy się zajarali, będziemy prowadzić lekcje wychowawcze, kurwa. I będzie po prostu super. Wiecie, co mnie najbardziej brzydzi w tym wszystkim teraz, po fakcie? To, co się odpierdala w mediach. Włączam telewizor, otwieram portale i co widzę? Wielką debatę o telefonach. Czy trzeba zabrać dzieciom smartfony? Czy media społecznościowe są winne? Zakażmy TikToka w szkole i w ogóle po problemie. Ludzie, czy wy jesteście poważni? To jest temat zastępczy, to jest zasłona dymna. Najłatwiej jest zwalić winę na zły telefon, bo telefon się nie obroni. Dużo trudniej jest stanąć przed lustrem i powiedzieć, to my dorośli daliśmy dupy. Myślicie, że jak te leśne dziadki z rządu wprowadzą zakaz komórek, to zniknie agresja? Że dwunastolatka przestanie czuć wściekłość, bo nie ma Instagrama? To jest myślenie ludzi, którzy mentalnie siedzą w średniowieczu. Ci ludzie na górze, ci decydenci nie mają pojęcia o psychologii dziecka, ale ustawy piszą chętnie, żeby pokazać, że coś robią i te media, patrzę na te nagłówki w ogóle, wyrazy współczucia dla rodziny, łączmy się w bólu. Gówno prawda. Nie łączycie się w żadnym bólu, robicie z tej tragedii mięso dziennikarskie i polityczne. Dla, te, dla, dla was to jest tylko viral. To są tylko zasięgi. Klikacie się na śmierć dziecka, im więcej sensacji, im więcej krwi, tym lepszy wynik reklamowy. Udajecie świętych, piszecie te swoje listy kondolencyjne, a tak naprawdę zacieracie ręce, bo słupki rosną. Realnie nic się nie zmieni, dopóki nie skończymy z tą fikcją. Jeszcze jedno, do rodziców. Przestańcie wierzyć, że zabranianie telefonu w ogóle rozwiąże problem. Wiecie, co jest najczęstszą chorobą dzisiejszych dzieci? Nie uzależnienie od ekranu, tylko samotność. Samotność, która jest powodowana właśnie przez dorosłych. Dziecko wraca do domu i co widzi? Matkę na telefonie, ojca przed telewizorem, albo w ogóle jakiś pusty dom, bo... A, Jest rozdział o mamie, która śpi w kocu, bo ma depresję. I dziecko to widzi. Dziecko widzi waszą obojętność. Dziecko widzi, że jest dla was problemem, szkodnikiem, nieogarem, gównem, tak jak niektórzy piszą w komentarzach, bo to gówniaki mają teraz wychowanie, kurwa, bezstresowe. Przyklejacie im te etykiety, ten jest niegrzeczny, ta jest dziwna i myślicie, że to spłynie po nich jak po kaczce. No, no nie, no dziecko uwierzy w to, co o nim mówicie. W Jeleniej Górze system zawiódł na całej linii. Szkoła nie widziała, rodzice nie widzieli, psycholodzy byli w ogóle jakimś widmem, a dwie dziewczynki zostały same. I ja nie nagrywam tego, żeby sobie pogadać, bo wiecie, debaty polityczne to tam można sobie gadać, a tu potrzeba jest działać, tu <laughs> działać jest potrzeba. Mm. Nagrywam to, bo mam po prostu dość. Piszę o tym książki, prowadzę fundację, walczę z tym betonem każdego dnia. Jako ten psycholog za zgodą, który widzi więcej niż ci z dyplomami na ścianie od dwudziestu lat. W książce napisałem dedykację dla specjalistów od dzieci, czyli dla dzieci, bo to one są najważniejsze. Jeśli jesteś rodzicem, nauczycielem, pedagogiem, obudź się. Wyjmij łeb z papierów, przestań palić szlugi, przestań kazać podawać sobie ręce jak robotom. Spójrz na dziecko, które masz przed sobą, no, no zapytaj, co czujesz, zapytaj, co cię tak wkurza, że masz ochotę wybuchnąć, jak możemy to razem rozwiązać. Zdejmij z niego ten plecak wstydu i bezradności. To, co się stało w Jeleniej Górze, to jest nasza wspólna porażka. I obiecuję wam, będę o tym trąbił, będę pisał, będę wyciągał te brudy, zwłaszcza w nożu w plecy polskiej edukacji, dopóki ktoś na górze nie zrozumie, że te dzieci to nie są punkty w tabelce Excela. System leży i kwiczy, ale my nie musimy. Zadbajcie o swoje dzieciaki. Dzisiaj, teraz, zanim kolejne dziecko spróbuje być sprawcze za pomocą noża. Nazywam się Patryk Biliński. Mam dość milczenia.